Cześć, witajcie serdecznie. W tym momencie podróży, zresztą jak zawsze, jadę do miejscowości Stary Waliszew. Jest to miejscowość niedaleko Łowicza, gdzie pokażę Wam na miejscu nasz kocioł na zgazowanie drewna logwin Klassik o mocy 30 kW. Witajcie ponownie. Jesteśmy już w Starym Waliszewie. To jest, tak jak wspomniałem wcześniej, miejscowość w okolicach Łowicza. Za moimi plecami znajduje się budynek o łącznej powierzchni 350 m2. Jest to budynek oddany do użytku w 1988 roku, a więc jego termoizolacja jest na dosyć słabym poziomie. Ten dom ogrzewany jest przez nasz kocioł na drewno, kocioł logwin Klassik o mocy 30 kW. Kotłowni nie ma w tym budynku, jest w budynku naprzeciwko, a między tymi dwoma budynkami jest rura preizolowana do przesyłania ciepła o mniej więcej długości 50 metrów. A więc za moimi plecami jest budynek gospodarczy, w którym mieści się kotłownia. Jest to super rozwiązanie, takie właśnie oddzielenie części kotłowni od domu, oczywiście jeżeli jest taka fizyczna możliwość, ponieważ no, jeżeli chodzi na przykład o składowanie drewna, tak, jest dużo łatwiej przywieźć tutaj drewno, niż wnosić je po prostu za każdym razem do domu. A więc zapraszam do kotłowni, pokażę Państwu, jak ta instalacja została wykonana, jak działa, jak funkcjonuje kocioł logwin Klassik. A więc tutaj mamy budynek gospodarczy z kotłownią, a naprzeciwko mamy dom mieszkalny, do którego transmitowane jest ciepło. A więc zapraszam do kotłowni. Idziemy. Kocioł logwin Klassik występuje w mocach 18, 25 oraz 30 kW. Sprawność wszystkich modeli wynosi powyżej 90%. Urządzenia przebadane są w laboratorium TÜV w Monachium. Kocioł przeznaczony jest do spalania nieprzetworzonego drewna opałowego. Zawartość wody, a więc wilgotność drewna, nie powinna przekraczać 20-25%. Wskazówka taka dla Państwa, jeżeli drewno było składowane minimum 2 lata w odpowiednich warunkach, powinno być odpowiednie, aby spalić je w tym urządzeniu.
Otworzyłem komorę spalania, aby ją Państwu zaprezentować. Jest to komora, bardzo duża komora spalania, mniej więcej 145 litrów. Tutaj się mieści nam paliwa, drewna. W kilogramach to około 37 kg w przypadku załadowania twardego drewna, na przykład buku, lub 24 kg w przypadku drewna miękkiego, na przykład świerku. Polana, jakie tutaj wchodzą, to polana o długości 53 cm. Spokojnie tutaj do takiej komory się zmieszczą. Warto tu dodać, iż komora spalania jest w środku wyłożona kasetami ze stali nierdzewnej, tak aby przedłużyć żywotność kotła, a sama zaś komora nie jest uważana przez firmę Windhager za element zużywający się. W kotle logwin Klassik opcją dodatkową jest zapalarka, która odpali Państwa drewno. W każdej mocy urządzenia można taką zapalarkę zamontować. Kocioł można zamówić już z gotowym elementem, który jest zamontowany przez nas w fabryce, lub możemy ją dołożyć w późniejszej fazie inwestycji. Jak działa ta zapalarka, jak szybko odpala drewno, na tym nagram całkowicie oddzielny odcinek. Waga kotła logwin Klassik wynosi około 570 kg. Ale proszę się nie martwić, do transportu jesteśmy w stanie zmniejszyć tą wagę poprzez wyciągnięcie kilku elementów z urządzenia. Wtedy urządzenie będzie ważyć około 430 kg. Dalej jest to dużo, ale jesteśmy w stanie troszeczkę tą właśnie wagę zmniejszyć. Jeżeli chodzi o pojemność wodną tego kotła, wynosi ona 114 litrów. Sam logwin i jego wymiary to 110 cm głębokości, 65 cm szerokości, a wymagane przestrzenie techniczne to tak, z tyłu około 40 cm trzeba zostawić, z prawego boku około 55 cm, z przodu kotła tak, żeby swobodnie otwierać drzwiczki około 56 cm, a z lewej strony zostawiamy przestrzeń w granicach 12 cm. Jeżeli chodzi o wysokość kotłowni, to minimalna wysokość kotłowni, w której może być zamontowany logwin, to 185 cm. Temperatura powrotu kotła zgazowującego drewno musi być na poziomie 61 stopni Celsjusza. W tym celu wymagamy zamontowania naszej grupy hydraulicznej, która będzie pilnować właśnie takiej temperatury, ale służy również ona jako ładowanie zbiornika buforowego. Dla kotłów logwin Klassik najmniejszym buforem, jaki musimy zamontować, jest bufor o pojemności 2000 litrów. Oczywiście można zamontować większy bufor. Nasz sterownik ładowania buforu ciepła MES Infinity warstwowo ładuje temperaturę w zbiorniku buforowym, dzięki czemu nie mamy straty energii.
W górnej części możemy mieć na przykład temperaturę 80 stopni, a w dolnej części 40. Dzięki systemowi regulacji LambdaTherm logwin Klassik konsekwentnie i wydajnie spala drewno, generując przy tym niską emisję. Ponadto ten system gwarantuje innowacyjny system kontroli nad spalaniem oraz żar w tym urządzeniu utrzymuje się przez długi czas. W momencie utrzymywania żaru oczywiście kocioł jest cały czas gotowy do pracy. LogWIN zbudowany jest z najlepszych materiałów dostępnych na rynku. Na przykład palnik kotła wyłożony jest szamotem firmy RAD. Jest to szamot, który jest w tym momencie uważany za najlepszy materiał akumulacyjny na świecie. Kotły logwin posiadają certyfikat piątej klasy oraz certyfikat EcoDesign, a więc spełniają wymagania dotyczące dofinansowań przez program Czyste Powietrze. Nasi dystrybutorzy pomogą Państwu w załatwieniu formalności dotyczących otrzymania dofinansowania do tego typu urządzeń. Kocioł logwin można zakupić w wersji Pellet Ready, tak aby w przyszłości stworzyć z kotła logwin kocioł hybrydowy, a więc połączenie kotła na zgazowanie drewna z kotłem peletowym. A więc w takim wypadku powstanie kocioł duowin. Półautomatyczny system czyszczenia wymiennika powoduje, że kocioł przez długi czas nie traci swojej sprawności, a Państwo nie musicie zaglądać do wymiennika w celu wyczyszczenia go. Chciałem Państwu powiedzieć małą ciekawostkę. Otóż w 2020 roku mój austriacki odpowiednik natknął się na kocioł na drewno, oczywiście firmy Windhager, który przepracował bezawaryjnie 47 lat. Codziennie ogrzewał on dom o powierzchni 300 m2. Kocioł został odkryty w miejscowości Izbitz, to jest w Dolnej Austrii. Rodzina, która użytkowała ten kocioł, zdecydowała się na wymianę. Oczywiście <laughs> wybór padł na kocioł logwin. A więc jeszcze na sam koniec chciałbym Państwu pokazać, jakim paliwem pali tutaj nasz klient. Nasz klient pali głównie drewnem typu grab, a więc bierzemy takie drewno, to jest właśnie grab. I chciałbym Państwu pokazać, jak mierzyć wilgotność tego kawałka drewna, ponieważ w internecie są filmiki, które pokazują, gdzie niektórzy właśnie biorą przyrząd do pomiaru wilgotności, tak, i przykładają w ten sposób, podając wynik. Tak, w tym wypadku to jest około 9-10 Wilgotności. Tak nie robimy. Taki kawałek trzeba w tym momencie rozłupać na pół i sprawdzić wewnątrz, tak? Zaraz to uczynię. A więc rozłupałem już ten kawałek, który przed chwileczką miałem w ręce. Tak? Aparat, który mierzy mi wilgotność od wewnątrz, bardzo mocno wbije w ten kawałek drewna i mamy wynik, tak? W tym momencie pokazuje 11,5% wilgotności, a więc jest to idealne drewno do spalania w tym momencie.